Tak wygląda zielone menu. Pytaliście mnie, poprosiliście tam, żebym powiedział coś więcej. Ktoś tam zadał takie pytanie w jakimś komentarzu. Ja te komentarze czy, czytam, nie zawsze odpisuję, ale zawsze czytam. W każdym razie oto jestem. Mamy parę minut, także może mi się uda coś powiedzieć. Tytułem wstępu Golf siedem dwa tysiące piętnaście przez szesnaście, system M I B dwa, M I B dwa Standard, czyli ten ekran sześć i pół cala. Widzicie, że mam tutaj zielone menu, ale zielone menu jest instytucją, że tak powiem, znaną nie tylko z Volkswagena, bo głównie z Audi i nie od dziś, bo wydaje mi się, że od dwa tysiące drugiego roku, dwadzieścia jeden lat aktualnie, czyli od, em, wprowadzenia Audi A osiem D trzy, które miało system M M I dwa G i właśnie w M M I dwa G było ukryte zielone menu. Nie jestem do końca pewien, czy w tej pierwszej wersji, e, oprogramowania, która wtedy wyszła, czy może w którejś z kolejnych, ale na pewno M M I dwa G miało zielone menu. Co można o nim powiedzieć tak ogólnie tytułem wstępu? Więc tak jak mówię, e, występuje w, w chyba wszystkich teraz systemach infotainment grupy Volkswagena, czyli Audi, Volkswagen, Seat, Skoda, MAN, Lamborghini, Porsche, Bentley, coś tam jeszcze mają? Nie jestem pewien, ale na pewno w tych. E, w każdym razie GEM to jest nazwa właśnie tego menu, czyli Green Engineering Menu, czyli zielone menu dla inżynierów czy dla deweloperów. Tak chyba będzie nam trochę łatwiej. E, w każdym razie, em, jest już trochę to menu z nami, jest w wielu markach, ale nie zawsze jest dostępne. Jest, są skróty klawiszowe oczywiście, żeby się do niego dostać, czyli tam w Audi mamy tutaj panel kontrolny i trzeba zrobić jakąś kombinację klawiszy, ale wcześniej trzeba dokonać aktywacji tego menu, włączyć tryb dewelopera albo odblokować ukryte menu. I robimy to oczywiście przez, e, V C D S albo O B D jeden, możecie do tego użyć car scannera. E, dodatkowo dla M M I chyba powstawały skrypty na kartę S D, czyli bez narzędzia diagnostycznego dało się to aktywować, a instalując takie rozszerzenia jak More Incredible Bash, takie zielone menu zostanie dodatkowo, ym, odblokowane automatycznie w czasie instalacji. E, co jeszcze mogę powiedzieć? A, że to menu też może zostać zablokowane aktualizacją oprogramowania. W takim, e, sensie mówię, że na przykład chcecie sobie wgrać nowszy soft do swojego M M I, czy do swojego Discover Pro, czy jeszcze do czegoś. I zazwyczaj te, e, paczki instalacji mają, em, za zadanie przy okazji upewnić się, że to menu jest zablokowane. Także nie zdziwcie się, jeżeli odblokowaliście je sobie, wrzuciliście update, a później no, znowu nie działa i znowu trzeba odblokować. Dobra, pokażę Wam teraz, jak się do niego dostać tutaj w Golfie siódemce, prawda? Przytrzymujemy sobie menu, zazwyczaj to nas prowadzi do trybu serwisowego i stąd wchodzimy sobie w test mode i w test mode mamy takie coś jak Green, Green Engineering Menu. Poruszanie się jest dość proste oczywiście. Jeżeli macie pokrętło albo tu, no to kręcimy.
Ale jeżeli macie ekran dotykowy, tak jak na przykład Discover Pro poliftowe w Golfie siedem i macie taki duży dziewięć przecinek dwa cala, no to dolna sekcja to jest dół, górna sekcja to jest góra, a środek to jest potwierdzenie, tylko tu trzeba chyba tak lekko przytrzymać. O, a w prawym górnym rogu mamy powrót. No i co? Po co to w ogóle zostało stworzone? Komu to potrzebne? Na co to? Jak sama nazwa wskazuje, jest to dla inżynierów, dla deweloperów, czyli dla ludzi, którzy rozwijali ten system, którzy testowali go i tak dalej. Wprowadzając niewielkie zmiany, nie musieli wprowadzać ich na maszynie, na której tworzą to oprogramowanie, kompilować nowej wersji i wysyłać, tylko mieli tutaj dostęp do niektórych parametrów. Dzięki temu mogą wprowadzać jakieś zmiany testowe, mogą analizować rzeczy, które się tu dzieją, mogą mieć wpływ na to, jaki jest spos-, jaki jest poziom logowania z powrotem błędów tutaj, mogą sprawdzać różne dia- dane diagnostyczne. Także każda z rzeczy, którą tutaj widzimy, na pewno miała sens dla kogoś, kto tutaj zajmował się rozwojem tego oprogramowania, ale skupmy się na tym, co dla nas będzie miało sens tutaj, co nam się może przydać. Także wejdźmy sobie do pierwszej pozycji. Pach, pach, pach. No i widzimy tutaj na przykład statystyki tunera. Tuner jest nastrojony aktualnie tutaj na dziewięćdziesiąt pięć i siedem, czyli na Radio Z, ale widzimy, że też analizuje dwie inne częstotliwości. Chodzi tutaj o to, że któraś, e, mm, któraś funkcja tego systemu jest odpowiedzialna na przykład za to, żeby uzupełniać cały czas listę dostępnych stacji. Mamy taką funkcję, więc żeby to robić, no to radio gdzieś tam w tle musi cały czas skanować. Jak widzicie tutaj ta trzecia opcja cały czas jest na coś nastawiona, teraz tam dziewięćdziesiąt trzy i siedem na przykład, teraz jest sto jeden i cztery, no i tak cały czas sobie tam chodzi. Druga częstotliwość jest taka sama jak pierwsza, bo tutaj przypuszczam chodzi o nastawienie się na, na funkcję A F, czyli, czyli to będzie alternatywna częstotliwość, tak? Alternative frequency, gdzie szukamy innej częstotliwości dla tej samej stacji, na przykład jadąc przez Polskę od morza po Tatry, żeby cały czas tej zetki słuchać, to cały czas radio sobie słucha, wyszukuje, przeczesuje sobie, jakie są inne częstotliwości, na których tę samą stację można słuchać i nas dynamicznie przełącza na tę o silniejszym sygnale. No i wydaje mi się, że Q to jest właśnie quality, czyli jakość sygnału i widzimy, że tutaj mamy osiemdziesiąt, przypuszczam, że to jest osiemdziesiąt procent. Pokażę Wam teraz, do czego się to może przydać. Jeżeli założyliście sobie ledy cofania i macie problem z tym, że Wam radio szumi, to możecie tutaj potwierdzić, że jest to rzeczywiście związane z ledami. Także widzimy, że jakość sygnału to jest cały czas koło tych osiemdziesięciu. Teraz wrzucę sobie wsteczny. Ledy cofania na pewno się zapaliły i widzimy, jak nam spadła ta jakość sygnału o dwadzieścia procent, blisko dwadzieścia procent, co nam potwierdza troszeczkę, że ledy mają tutaj wpływ na to, jak, jak ta, jakość sygnału radiowego jest odbierana. Nie jest to na szczęście istotny spadek, bo nie <laughs> zauważyłem tutaj problemów z jakością, ale jeżeli macie typowo mocno szumienie, mocne szumienie radia, to tutaj możecie sprawdzać właśnie, co ma wpływ, czyli możecie na przykład włączyć grzanie tylnej szyby i zobaczyć, czy wam jakość sygnału spada, albo jeżeli macie założone jakieś hidy, jakieś dziwne ksenony zamiast halogenów i włączcie sobie światła i zobaczcie, czy tutaj wam spada. Dzięki temu będziecie w stanie potwierdzić, jaki wpływ, znaczy będziecie w stanie potwierdzić, macie jakąś, jakiś wgląd w to, czy rzeczy, które dokładacie do auta, mają wpływ na instalację elektryczną samochodu, czy zostały założone poprawnie, czy może trzeba coś inaczej podpiąć albo ekranować bardziej. Dobra, tu sobie wróćmy. Kurczę, pierwsza opcja dopiero już sześć minut, to nam zajmie godzinę. Debugging, czyli tutaj widzimy um, opcje stworzone do e, rozwiązywania problemów z oprogramowaniem i tutaj widzimy dwa adresy I P. Wiemy, że jednostka loguje e, cały czas to, co się w niej dzieje, czyli gdybyśmy się na przykład tam podłączyli pod terminal, co jest do zrobienia, ale nie będę Wam tego pokazywać, i uruchomili sobie jednostkę ponownie albo coś się na niej bawili, to na, tam na tym terminalu cały czas jednostka by nam wysyłała aktualne komunikaty, że coś się udało, że coś się nie udało, że coś zostało załadowane, że jednostka nie śpi, że za chwilę będzie chciała przejść w tryb uśpienia, że wsadziliśmy kartę, że na karcie są mapy i tak dalej. Także tutaj mamy ustawienia dla deweloperów. No ale znajdźmy coś dla nas. W nawigacji chyba coś będzie dla nas, prawda? Na pewno, na pewno w nawigacji będziemy w stanie zobaczyć naszą pozycję gdzieś tutaj, łącznie z tym, jaką mamy dokładność, fix mamy trzy D, jaką mamy wysokość nad poziomem morza, w którą stronę się przemieszczamy, data i czas pobrane z satelity. Powinniśmy też mieć gdzieś prędkość pojazdu. Mamy gdzieś? Chyba nie w G N S S. Chyba że przegapiłem. Aha, było tam speed. No dobra, position calibration, position mine. Gdzieś na pewno, bo tu jest, proszę bardzo, tu też jest prędkość, nie? Mamy tutaj jakieś ustawienia, które możemy włączać i wyłączać, ale o tym za chwilę. E, traffic, aha, tutaj mamy odbiór komunikatów T M C. No ja jestem dość blisko czeskiej granicy, więc może tutaj by się nam coś jeszcze udało odebrać. W każdym razie wyjdźmy stąd. Więc tak jak mówiłem, to jest dla deweloperów, ale zobaczcie tutaj, jest jedna rzecz, której nie stworzył deweloper tego systemu. Stworzył to jakiś pasjonat, opublikował za darmo tak zwany toolbox i dzięki temu narzędziu, możemy sobie wejść do toolboxa, dzięki temu narzędziu mamy dostęp do innych rzeczy, które chcielibyśmy może sobie zmieniać. Mamy tutaj y, taką sekcję jak Customization i tutaj w Customization możemy na przykład sobie zmieniać nastawy kanałów adaptacji w jednostce pięć F, czyli w jednostce infotainment, która jest tutaj w schowku.
No i proszę bardzo, możemy włączać lub wyłączać poszczególne funkcje. Oczywiście zgodnie z wyposażeniem pojazdu to wszystko powinno być zrobione, bo inaczej będziecie mieć błędy albo będziecie mieć brakujące elementy w menu. Tutaj mamy na przykład, kiedy jaka opcja powinna być dostępna w menu, czyli coś w ogóle nie jest dostępne, jak jest na zero, to jest Webasto, czyli tam dodatkowa nagrzewnica. Są rzeczy, które mają być dostępne tylko z włączonym zapłonem, czy tam ograniczone mają być, na przykład nie mają być dostępne, gdy pojazd się porusza i tak dalej. No generalnie jest tutaj tego sporo. O, to jest dość dziwnie nastawione. Zmieńmy sobie to na pięć. No i teraz, gdybym, gdybym chciał to zrobić tak naprawdę narzędziem diagnostycznym, to musiałbym wyjąć V C D S a, podpiąć się do portu diagnosty-, diagnostycznego, zalogować się do jednostki pięć F, wejść w, wejść w adaptację, wyszukać ten kanał, zmienić mu wartość, zapisać i tak dalej. No tutaj udało się to zrobić dużo szybciej, dużo łatwiej. Także o to mniej więcej tutaj chodzi. E, mamy tutaj, e, dodatki, jeżeli chodzi o nawigację, możemy na przykład spatchować konfigurację nawigacji, dzięki czemu będzie ona obsługiwała karty, e, nieoryginalne, bo tutaj mamy ograniczenie, że karta musi być volkswagenowska. No jest tutaj tego naprawdę sporo. Przeróbki skinów, przeróbki dźwięków, zrzucanie, em, elementów systemu do zrobienia jakiegoś backupu i tak dalej, przygotowanie do zmiany regionu, przygotowanie do podniesienia oprogramowania, przygotowanie do zmiany marki nawet, bo tutaj można tę jednostkę przekodować na Seata albo na Skodę i wgrać odpowiednie oprogramowanie. Także takie toolboxy są bardzo przydatne, są, em, też w stanie odblokować dodatkowe funkcje jak CarPlay, jak, em, komunikaty głosowe i tak dalej. Jest tego sporo, ale zachęcam Was najpierw do tego, żeby sobie poczytać dokumentację takiego projektu, zanim coś zaczniecie. No wyjdź stąd. Aha, już jestem w głównym, żeby zanim zaczniecie sobie coś klikać. I od razu Was ostrzegam, da się tutaj też oczywiście jednostkę zepsuć. Są tutaj takie funkcje jak bootloader, są takie rzeczy jak ignorowanie wariantu, jak właśnie, em, przeróbka aplikacji odpowiedzialnej za aktualizację oprogramowania. No można tutaj, em, nagrzebać sobie w konfigurację, można też sobie jednostkę całkowicie zepsuć, uceglić i wtedy trzeba ją będzie wyjąć z auta na stół, no i ratować ją jakoś. Także zachęcam Was po pierwsze do czytania dokumentacji, po drugie do robienia backupów, zanim cokolwiek zaczniecie zmieniać, choćby taką adaptację sobie jakimś V C D S-em zgrać, czy kodowanie jednostki, czy tutaj użyć funkcji, yy, backup albo dump, żeby gdzieś tam na kartę coś zgrać. To się zawsze, e, przyda. Jeżeli będzie taka potrzeba, to, em, to będziecie naprawdę szczęśliwi, że to zrobiliście. I dodatkowo oczywiście zachęcam Was do czytania dokumentacji. Tutaj można troszkę poeksperymentować, ale tak jak mówię, są, e, rzeczy niebezpieczne, są rzeczy, które mogą uwalić ten system, więc, e, lepiej wiedzieć, co się robi, zanim się to tutaj zrobi. Okej, coś jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, no tak jak mówiłem, em, aktywację tego systemu, to znaczy aktywację dostępu do zielonego menu możecie robić tam narzędziami diagnostycznymi, obojętnie czy V C D S, O B D jeden, V C P, O D I S, Car Scanners, L M trzy dwa siedem, Carista i tak dalej. Możecie to zrobić skryptem w niektórych wersjach M M I, możecie to zrobić przez instalację, e, More Incredible Bash, jeżeli macie M I B dwa High.
No ale nowsze systemy, z tego co kojarzę, w takim A sześć C osiem, tam jest system M H dwa P, czyli M I B dwa High Premium albo coś takiego, już nie jestem pewien, jakie jest odpowiednie rozwinięcie tego. No tam jest dodatkowo jeszcze zabezpieczone kluczem, kluczem aktywacji, tak jak CarPlay i tak dalej. Także tam przynajmniej na razie nie jest tak łatwo dostać się do tego zielonego menu. To jest taki system całkowicie dotykowy, gdzie się wchodzi do czerwonego menu przez przytrzymanie dwóch palców tu, a do zielonego chyba tu, ale tak jak mówię, trzeba mieć najpierw ten kod aktywacji. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i za to, że mnie tam w komentarzach gdzieś motywujecie do tego, żeby kręcić te materiały. Jeżeli chcecie coś więcej tutaj o tym zielonym menu, jakąś konkretną sprawę byście chcieli sprawdzić, omówić, postaram się to ogarnąć, nie wiem czy w komentarzu, czy w filmie, ale zostawcie mi na pewno komentarz, jeżeli Was tutaj coś zainteresowało i do zobaczenia.